Kochani, to nie prima aprilis. Chrystus naprawdę zmartwychwstał. Kochani, pozdrawiam Was w poniedziałek wielkanocny. No pięknie się to ułożyło, że nie dość, że śmigus dyngus, to jeszcze 1 kwietnia, czyli wspomniany prima aprilis. Kochani, dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam oczywiście sceny zmartwychwstania, ciąg dalszy. Trzy wątki. Trzy wątki, które są we mnie dzisiaj, które we mnie bardzo pracują, które we mnie bardzo utkwiły. Pierwszy to taki, że przypominają mi się słowa świętego Pawła. Jeżeli Chrystus by nie zmartwychwstał, to próżna byłaby nasza wiara. To tak naprawdę wszystko na nic. Więc to zmartwychwstanie nadaje sens nie tylko naszej wierze, ale śmiem twierdzić, że całemu naszemu życiu. I bardzo to życie porządkuje dzięki temu, że wierzymy w zmartwychwstanie, wierzymy w życie wieczne. Drugi wątek to zauważcie pierwsze słowa Jezusa do niewiast, do kobiet. Nie bójcie się. Kochani, co to za Bóg, którego trzeba się bać? Nie wiem jak wy, ale to zmartwychwstanie pokazuje, jak wielka jest miłość naszego Pana Boga. Czy takiego Boga można się bać, który daje tak wielką miłość, miłość nieskończoną, miłość większą niż cokolwiek innego na świecie. Nie ma większej miłości. I tak naprawdę w tym wszystkim ta trzecia rzecz, która dzisiaj we mnie jest, o której sobie dzisiaj myślę, to to, że zobaczcie, że mimo, że Chrystus zmartwychwstał, mimo, że byli świadkowie tego wydarzenia, mimo, że rozeszła się wieść o tym, to zawsze znajdą się ludzie, którzy będą chcieli tę prawdę troszeczkę podać inaczej, będą chcieli ją przekazać, będą chcieli oszukać, będą chcieli nie mówić do końca tak, jak jest, będą chcieli mówić tak, jak jest wygodniej. Kochani, to trwa do dzisiaj. My do dzisiaj mamy takie pokusy i takie myślenie, żeby pewne prawdy, pewne rzeczy o Bogu mówić kłamliwie na Jego temat, pokazywać Boga jako tyrana, jako kogoś złego, jako kogoś, kto tylko karze za zło. Taki Bóg nie jest. I powtórzę jeszcze raz, próżna by była nasza wiara, gdyby się okazało, że Chrystus nie zmartwychwstał. Życzę wam pięknego poniedziałku wielkanocnego. Życzę wam tego, żebyście w swoich domach, w swoich rodzinach zanosili tę wieść, tę wiadomość właśnie o tym, że Chrystus prawdziwie zmartwychwstał, że to jest realne wydarzenie, że to jest prawda, że to jest wszystko to, o co chodzi w naszej wierze. Miłego świętowania już na sam koniec. Rozpoczynamy też nowy miesiąc, więc pewnie będziemy z tym zmartwychwstaniem szli do ludzi, szli do naszych prac, szli do naszych obowiązków. Życzę wam tego, żebyśmy zawsze potrafili być wierni temu, co zobaczyliśmy. A zobaczyliśmy kamień odsunięty od grobu, zobaczyliśmy, że Chrystusa tam nie ma i zobaczyliśmy, że zmartwychwstał.
Wszystkiego dobrego, kochani. Życzę wam na każdy dzień i oby ta radość zmartwychwstania towarzyszyła nam nie tylko od świąt do świąt, ale każdego dnia.